Cześć, cześć! Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam na trening, który poruszy nasze dolne partie mięśniowe, nogi, pośladki. Nasze mięśnie spalają więcej kalorii, więc myślę, że przyda nam się taki rozruch i troszeczkę budowa tkanki mięśniowej przed świętami. Zaczynamy od szybciutkiej rozgrzewki. Maszerujemy wysoko kolana, mocno do góry. Całe stopy stabilnie opierają się o podłogę. Ręce też aktywizujemy, brzuch jest aktywny, lekko go wciągamy już. Maszerujemy w górę, w górę. I zatrzymujemy na zmianę kolana w górę. Ramion nie podnosimy za wysoko. Ciągnie kolano do góry. Ręka pod udo. Wysoko. Cztery. Mocno napięty brzuch. Jeszcze po dwa razy z każdej strony. Po jednym. I zatrzymujemy. Wspięcia na palce. Na palce i wracamy. Starajcie się nie bujać przód, tył, tylko wspiąć się i wrócić na pięty. Kolana są wyprostowane, mocno napięte łydki. Znowu jest aktywny brzuch, pośladki aktywne. Wspinamy się, mocno napięta łydka i odpuszczamy. Wspięcie i odpuszczamy. No to jeszcze zróbmy dwa razy. I drugi. Szeroki rozkrok, skłony na boki. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Raz jedna noga się prostuje, raz druga. Pracują przywodziciele. Plecy są wyprostowane, wydłużone. Czubkiem głowy ciągniemy do przodu. Cztery razy. Trzy, dwa. Biodra w tył. Po jednym razie jeszcze. I zostajemy na nodze jednej, a stopa przeciwna w górę i płasko układamy w dole. Nisko biodra wędrują. Tak, żebyście poczuli przywodziciele wnętrza uda. Zmieniamy stronę. Góra i płasko. W górę i płasko. Nisko biodra. Poczujcie już pracę w lędźwiach, w udzie, w pachwinie. Zatrzymujemy szeroki rozkrok, ręce na podłogę pod barki i robimy głębszy skłon. Kierujemy tułów w stronę ud i w stronę podłogi.
W górę, na opuszki palców patrzymy przed siebie. Trzymamy chwilę wklęsłe plecy. Ciężar ciała na całych stopach rozkładamy. I robimy zwrot w jedną stronę, noga z tyłu wyprostowana, kolano wyprostowane. Wydłużamy front ciała, broda w górę. Trzymajcie przez moment. Ręka, którą macie bliżej stopy, wędruje na kolano, jeszcze niżej biodro wyprostowane. Skręcamy się w stronę uda, ręka do góry. I przytrzymujemy chwilę. Wyrównujemy oddech, swobodnie oddychamy. Wracamy do dołu, zginamy kolano, zmieniamy stronę. Druga to samo, najpierw noga z tyłu wyprostowana, biodro nisko, front ciała wydłużamy, patrzymy przed siebie, broda w górę. Ręka, która jest bliżej stopy, wędruje na kolano. Robimy skręt. Patrzymy się do sufitu, ręka do góry. Nisko biodra, a my swobodnie oddychamy, wypełniamy klatkę piersiową powietrzem. W dół, podciągamy się i środeczek, okrągłe plecy. W dół i do góry koci grzbiet. Jeszcze trzy razy. Trzy, dwa, jeszcze jedno powtórzenie. I przechodzimy do pierwszego ćwiczenia, odwodzenia do boku. Stabilnie ustawiamy się na jednej nodze. Zgięte są obie, uda w jednej płaszczyźnie i podnosimy nogę w górę. Osiem powtórzeń. Mniej więcej. A jak będzie więcej, to nic się nie stanie. Góra. Nie odstawiamy całkiem stopy do dołu. Mocny jest nie tylko pośladek, ale też brzuch. A pośladki oba. Nie tylko ten, który wędruje w górę, ale też tej nogi postawnej. Jeszcze raz. Zmieńcie stronę. Góra. Pamiętajcie, żeby uda były mniej więcej w jednej płaszczyźnie. Możecie nawet lekko odchylać nogę do tyłu, żeby zaangażować od samego początku pośladek. Cztery, Trzy powtórzenia. Dwa, nie spieszymy się. Jeszcze jedno. Zmieniamy stronę. Trzy w górze. Trzy, dwa w dół. Nie odpuszczamy całkiem. Trzy, dwa w dół. Jeszcze dwa razy. Trzy, dwa w dół. Ostatni. Trzy, dwa i uwaga, na dwa w tył noga. Trzy, dwa, bok, dół. <laughs> Trzy, do tyłu, do przodu i w dół. Bok, tył, bok. Dół, jeszcze raz. Bok, tył, bok. Zmiana. Zwykłe trzy do boku. Trzy, dwa, wracamy do dołu. Trzy, dwa, powrót w dół. Trzy, dwa i do dołu. Trzy, dwa, to co? Jeszcze raz. Zwykła trójeczka pulsacyjna i zaczynamy w tył. Trzy, dwa, bok, przód. Trzy, dwa, bok, przód. Jeszcze dwa razy. Wysoko. Jeszcze raz. I rozluźniamy nogi. Stopy razem. Napinamy pośladki, napinamy uda. Klatka piersiowa do przodu, ręce otwarte. Chwilę odpoczywamy. Naprężone teraz nogi. Naprężone pośladki, naprężone uda. Mostek podciągamy w górę, otwieramy klatkę piersiową, żeby trochę pooddychać. Wdech i długi wydech. Tak, zaczynamy następne. Stajemy sobie na szerokość bioder, tak jak do przysiadu. Zaczynamy cofać biodra, wyciągać ręce proste do przodu. Głowę chowamy między ramionami. Biodra nisko, mniej więcej na wysokości kolan. Kładziemy tułów na udach, ręce ciągną do przodu. Całe stopy stabilnie trzymamy na podłodze, szczególnie jesteśmy na piętach. Pociągnijcie ręce do przodu, wzmacniamy nogi, pośladki i zamachem w górę. Szeroko ręce do tyłu. Jeszcze raz to zrobimy. Dla odmiany <laughs> możecie odwrócić się w drugą stronę. Stopy na szerokość bioder i jednocześnie zaczynamy opuszczać biodra, ramiona do przodu, nisko biodra, Głowa między ramionami, mocne pośladki. Ręce do przodu, połóżcie się na udach. Oddychamy, ręce naprężone. Spokojny wdech, spokojny wydech. Mocne nogi w górę. I luz. No to teraz stajemy przodem. I jeszcze przed nami powtórzenie kolejne. Głęboki wdech, wydech i zaczynamy. Biodra w dół, ręce do przodu. Ciągną ręce do przodu, biodra do tyłu jak najdalej. Trzymamy w dole. Ciągnijcie rękami do przodu, poczujcie na udach swoje żebra. Cztery, trzy, dwa, naprężone nogi i w górę powoli pod kontrolą. Ruch. I rozluźniamy. Jeszcze raz. Jeszcze raz to zrobimy. Możecie dla odmiany stanąć sobie tyłem, bokiem, z której strony Wam było wygodniej, z której strony macie lepszy widok. Koniec gadania, koniec aktywnej przerwy. Zaczynamy. W dół. Ręce już zaczynają ciągnąć do przodu, do przodu. Żebra nisko trzymamy. Wyciągnijcie ręce daleko. Oddychamy swobodnie. Cztery, trzy, dwa. Powolutku w górę się wyciągamy. Ręce dół i rozluźniamy. Przed nami trochę plie takich przysiadów. Szeroko rozstawione stopy, szeroko rozstawione kolana, ręce na biodra, otwarta klatka piersiowa, mostek do góry. Patrzymy się przed siebie, swobodnie sobie oddychamy. Na dwa w dół. Prowadzimy kolana na zewnątrz i wracamy do góry. Prostujemy kolana, ale nie robimy przeprostu. Powoli dół. Dół, dół, góra, góra. Angażujemy przywodziciele, angażujemy pośladki. Dół, dół, góra, góra. Stopy kolana na zewnątrz i staramy się mieć proste plecy, zsuwać się w dół jak po ścianie.
Dół, dół i w górę. Zatrzymajcie do trzech. Raz, dwa, trzy i w górę. Bez żadnego pulsowania i z taką intencją, że te kolana idą w tył. Jeszcze dwa razy. Trzy, dwa, w górę. Miednicę podwijamy. Trzy, dwa, w górę. Pojedyncze, ale nie za szybko. Osiem, siedem. Robicie w swoim tempie. Pod kontrolą macie cały czas ten ruch. W dół i powoli w górę. Stopy mocno na podłodze osadzone. Trzy, dwa zostały tylko. Brzuch aktywny, miednica pod siebie. Ostatnie powtórzenie. Zostajemy w dole do trzech, ramiona w górę. Raz, dwa, trzy. Zmieniamy zaplot. Raz, dwa, trzy. Zmieniamy. Raz, dwa, trzy. Poczujcie, jak oba boki się wyciągają. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ramiona kierujemy za uszy do tyłu. Raz, dwa, trzy. Jeszcze dwa razy. Raz, dwa, trzy. Ostatni. Raz, dwa, trzy. Zatrzymujemy. Na chwilę przejdziemy sobie do trójkąta. Jedna stopa wyprostowana, druga pod kątem mniej więcej czterdziestu pięciu stopni kieruje się w stronę tej wyprostowanej. Nogę prostujemy, biodra do przodu, trójkąt. Chowamy pachwinę, prostujemy bok, dolny, górny się wyciąga. Patrzymy w stronę sufitu. Odpoczywamy. Cztery, trzy, dwa, mocne nogi, środek. Zmieniamy stronę. Prosta noga, druga stopa. Do przodu skierowana, biodra w przód. Wchłania się pachwina, trójkąt. Schodzimy nisko, naprężamy nogi. Spróbujcie popatrzeć się za ręką w górę. Trzymamy.
Naprężamy nogi, środek, powrót. Wracamy do środka, stopy razem. Teraz przed nami troszeczkę przysiadów zwykłych, ale w bardzo wolnym tempie. Do trzech. Trzymamy w dole. Raz, dwa, trzy. Do góry. Raz, dwa, trzy. W górę. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Ostatni. I zatrzymajcie w dole. Trzymamy nisko biodra. Teraz lewą rękę postawcie na prawej stopie i zróbcie skręt tułowia. Cztery, trzy, dwa, środek, cztery, trzy, dwa, druga strona. Cztery, trzy, dwa, środek, cztery, trzy, dwa i w górę. Ramiona naprężone, w dół opuszczone barki, miednica do przodu, aktywny brzuch, aktywne nogi. Uspokajamy oddech. Jeszcze raz to zrobimy. I postaramy się wytrzymać do sześciu. Spróbujemy do sześciu. Ramiona szeroko do tyłu, otwieramy klatkę piersiową. W dół. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, lewa. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, środek. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, prawa. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i środek. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, w górę. Pięknie, trzymamy. Głęboki wdech, wydech. Odpocznijcie chwilę. Mocno naprężone ręce, oba boki się wyciągają. I jeszcze chwilę trzymamy. Ramiona szeroko bokiem. Stopy razem. Mocno jedną nogę naprężamy, a drugą zabieramy za kolano w górę. Mocny pośladek nogi postawnej. Stopę odsuwamy od siebie. Ręka na biodro, łokieć w tył, mostek w górę. I staramy się, żeby nami nie rzucało na wszystkie strony.
Trwamy w pozycji. Miednicę podwijamy do przodu. Kość ogonowa skierowana w stronę pięt. I uwaga, odchylamy nogę na zewnątrz, otwieramy biodro. Powolutku, noga dolna naprężona. Wzmacniamy ją z całej siły. Jeszcze chwilę. Uspokajamy oddech. Noga wraca do przodu. Puszczamy nogę, ale noga zostaje w górze. Mocno jeszcze się wyciągnijcie do góry. Miednica pod siebie, aktywny brzuch, mocna dolna noga. Powoli opuszczamy nogę do podłogi. Rozluźniamy ciało na moment. Na drugą stronę przenosimy mocno ciężar ciała. Noga w górę. Łapiemy się pod kolanem. Bark do przodu, klatka piersiowa otwarta. Stopa stara się łapać cały czas równowagę. Łokieć tył. Naprężona dolna noga. Pośladek. Swobodnie oddychamy. Kolano na zewnątrz. Przytrzymujemy chwilę. Niech pośladek nogi postawnej się jeszcze dodatkowo napnie. I ręka na kolanie pociągnie nogę do tyłu. Poczujcie, aż pracuje bark i plecy. Noga wraca do przodu. Dłoń ściągamy, a noga zostaje jeszcze przez chwilę w górze. Jeszcze chwilę potrzymajcie. Cztery, trzy, dwa. I powoli opuszczamy nogę do dołu. Schodzimy sobie do klęku podpartego teraz. Jesteśmy na przedramionach, w dół. Kolana są pod biodrami, a łokcie pod barkami. Zaczynamy od jednej nogi zgiętej. Kolano w górę, do trzech przytrzymujemy i pod siebie mocno podwijamy. Plecy się wygarbiają, stopa się prostuje, mocno jest napięty brzuch. I wracamy do neutralnej pozycji w brzuchu i w kręgosłupie, ale pięta ciągnie wysoko do góry, pośladek jest napięty i zaczynamy sześć razy. Pięć, cztery, mocno pod siebie. Trzy, dwa powtórzenia. Ostatnie.
Zmieniamy stronę. Siedem powtórzeń przed nami. W górę i pod siebie. Przytrzymajcie chwilę. Zaczynam bardziej dynamicznie. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Został raz. I zatrzymujemy w dole. Teraz przechodzimy sobie na dłonie, żeby chwilę nam nogi odpoczęły. Ręce przede wszystkim. Łokcie są delikatnie zgięte. Odwodzimy nogę do boku. Kolano jest dalej zgięte. Musicie mocno zgiąć przeciwny łokieć do tej nogi, która pracuje, żeby utrzymać proste plecy i nie skręcać się za bardzo w tułowiu. Kilka dynamicznych powtórzeń w górę. Jeszcze dwa. Ostatnie. Zmieniamy stronę. Znowu łokieć przeciwny do nogi się zgina mocniej. Dynamicznie podnosimy nogę. Jeszcze chwilę. Spokojny oddech. Długi wydech. Głęboki wdech. Jeszcze dwa razy. Ostatni. I schodzimy jeszcze raz na przedramiona. Łokcie pod barki. Zaczyna jedna noga zgięta do góry i kolano przenosimy za łydkę nogi, która leży na podłodze. Wracamy do góry i za łydkę. Do góry na wprost, za łydkę. Proste plecy, aktywny brzuch. Góra, w dół. Góra i dół. Cztery, trzy powtórzenia. Dwa. Jeszcze jedno. Zmieniamy stronę. Od razu prowadzimy nogę po skosie. W górę, skos. W górę, skos. Mocno napięty pośladek. Góra i skos. Cztery, trzy, dwa powtórzenia. I jeszcze raz. I zatrzymujemy. Przechodzimy sobie na dłonie. Stopy są wyprostowane. Okrągłe plecy w górę.
I w drugą stronę. Opadają plecy, opada kręgosłup w stronę maty, głowa w górę. Czujemy, jak rozciąga się cały brzuch, biodra do sufitu. I teraz w górę plecy i jednocześnie na stopy na moment. Podnosimy kolana i powrót do góry. Sześć. Wypychamy się rękami mocno. Pięć. Cztery. Nie za wysoko te kolana. Trzy. Ostatnie powtórzenie. I luzik. Siadamy sobie na macie, a w zasadzie możemy tak się już od razu troszeczkę położyć. Przedramiona układamy z tyłu, dłonie płasko na podłodze, jedna noga wyprostowana na macie, druga zgięta, brzuch się nie zapada. Jest średnio aktywny, klatka piersiowa w górę, prostujemy dolną nogę i podnosimy ją do wysokości kolana tej nogi, która została na podłodze. Pełny wyprost w nodze, przód uda pracuje. Tył jest lekko naciągnięty dzięki temu, że piętę kierujemy do przodu, palce stopy na siebie. Dwa razy. Raz, ale nie zmieniamy nogi, przenosimy nogę do boku wolno. Do boku, stopa jest skierowana cały czas do sufitu. Do boku, środek. Do boku, środek. Staramy się nie uciekać całym ciałem do boku. Jeszcze chwilka. Ostatni raz. I zatrzymujemy. Zmieniamy stronę. Druga noga wyprostowana. Poprawiamy ułożenie tułowia. Góra. Prosta noga do wysokości kolana. Sześć powtórzeń. Pięta ciągnie do przodu. Jeszcze. Mniej więcej sześć. Cztery. Trzy. Dwa. I nie odkładamy nogi, tylko od razu ją zaczynamy prowadzić do boku. Bok, bok, środek. Bok, bok, środek.
Bok, środek. Do boku, uwaga, żeby cały tułów nam nie odjeżdżał razem z nogą. Bok, środek, ostatni raz, do boku, do środka i zatrzymujemy. Siad prosty przed nami. To już będzie y, prawie ostatnia rzecz, także spokojnie. Palce mocno na siebie, ustawiamy dłonie najpierw przy pośladkach, całe, razem z nadgarstkami. Prostujemy łokcie, klatka piersiowa do góry. I teraz przesuwamy o całą długość dłoni ręce do tyłu i wspinamy się na pięty do góry, jak najwyżej biodra, opuszczamy stopy, głowa do tyłu. I powrót na podłogę. Wracamy do przodu, rośniemy znowu, palce na siebie, żeby rozciągnąć Achillesa, który przed chwilą się skompresował. I znowu wracamy. Dłonie do tyłu i w górę biodra, opuszczamy stopy, opuszczamy głowę, naprężone uda, naprężone pośladki z całej siły trzymamy i w dół powolutku. Wysklepiamy się do góry. Jeszcze raz przed nami. Kładziemy ręce z tyłu i w górę biodra, stopy kładziemy. Głowa sobie wisi, naprężamy pośladki wyżej.